About who did it, what kind of weapons, and why.
Przy fladze robisz sobie, za flagą robisz sobie na piątkę. Gotowy? 3, 2, 1, start! Macie też mapkę? Prosto. Tutaj startujecie. Start! 3, 2, 1, start! Siema!
Opowiadaj, co tu się dzieje.
Dzisiaj jesteśmy na Wośpie. Jak co roku wspieramy WOŚP, żeby dołożyć jakąkolwiek cegiełkę z naszej strony. Więc dzisiaj jesteśmy w Górze Kalwarii. Organizujemy jeden z OS-ów tutaj na rajdzie, który organizuje offroad piaseczno, Terenowi Przyjaciele, czyli tak naprawdę wszyscy, których znamy i których lubimy. Razem organizujemy ten rajd i bawimy się wspólnie, zbieramy na chore dzieciaki. Także zapraszamy na relację.
Jeepologia z Jeepologią. <laughs> Powodzonka.
Dzięki.
Siemanko, jak się bawicie?
Jest super, dopiero zaczynamy.
Dobrze jest.
O kurde, siemano. Ty to widzę się nawet ubrałeś na orkiestrowo.
No, a jak?
Paneczka.
Nie no, prawie.
Gotowy jesteś?
Jestem.
Tak.
Jak wrażenia po OS-ie?
Ale ciężko. No nakręciłem się tą kierownicą tutaj. Są momenty, które są płaskie, a jednak się skacze na nich, także...
Tak, tam właśnie widziałem, mam to właśnie fajnie sfilmowane, jak poskakiwałeś, ale efektownie, dla kamery super.
Chyba, samochód chyba cały, także...
<laughs>
Nic nie skrzypiało.
Skrzypiało jak to w jeepie, wszystko stukało, wszystko skrzypiało, także
No, tak, one tak z fabryki wyjeżdżały.
Ale nic nie odpadło, więc możemy jechać dalej.
dobrze.
O to chodzi.
Także tak, tak. Jakby nie skrzypiało, to bym się martwił, no nie?
No.
To znaczyłoby, że czegoś nie ma.
<laughs> Piesio.
Moli.
<laughs> Super. <laughs> Przywitała się. Jak się bawicie?
Jest super.
Super, piąteczka.
Znaczy dla mnie to są zawsze duże emocje. Mamy Toyota RAV4, więc samochód tak średnio przystosowany.
No tak, tutaj ambicja kierowcy ma duże znaczenie.
Tak, nie no, Michał jest bardzo dobrym kierowcą. Moim zdaniem, tak, radzi sobie świetnie, więc jest.
Super. Wierzę na słowo, zaraz zobaczymy.
Zobaczysz, weź sobie i poczekaj na razie. Cześć.
Siema.
Wiecie jak jechać? Znaczy wiecie, jesteś sam na pokładzie, tak?
Słyszałem, że jestem obecnie sam na pokładzie.
Lewo, wzdłuż trasy, flaga, nawrotka, wzdłuż lasu, opona, nawrotka i kółeczko jeszcze raz.
I jeszcze jedno drugie kółeczko.
Super, piąteczka.
Piona, mega, mega, mega.
Żona w ciebie mocno wierzyła i się udało.
No już nie pierwszy raz to.
<laughs>
Suwik w teren, dobra sprawa.
No.
O.
Bardzo ładnie, widowiskowo.
To nie skręca.
Piąteczka. Gratulacje.
Tak, dziękujemy.
<laughs>
Jak wyszło?
Widowiskowo, ale nie za szybko.
Podoba się?
Tu masz małe chomiki, tu masz takie duże podwójne, a tu masz podjazd pod górę.
O kurczę, najładniejsza czapeczka dzisiaj na rajdzie. <laughs>
Nie, była już taka podobna bardzo.
Ale nie widziałem, więc się nie liczy.
Herbatki?
O kurczę, a bardzo chętnie, ale później, super.
To ja zapraszam.
Dobra, super. Proszę bardzo, to jest gościnność właśnie offroadowa.
Bardzo dobra, gorąca herbata.
Podchodzę do obcej pani i mnie częstuję herbatką.
Tak.
Tak trzeba żyć.
Ciasteczka też mamy.
Super, to jeszcze wpadnę. Pa, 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 powodzonka.
Miłego, pa!
Piona.
Siema, siema.
Po zwycięstwo, cześć młody.
Nie, no nie to auto, ale próbujemy.
Ach. <laughs> To kibicuję. Kurde, ty nie dasz rady.
Całkiem niezłe czasy nam wychodzą.
<laughs> Super. O, cześć Olo. No.
Tam go nawet oderwaliśmy od ziemi.
Co ty gadasz?
Ore.
Ore Explorer. Ore w terenie.
Ore w terenie rządzi. 6,88.
<laughs> Jak fajnie jest?
Cześć, bardzo fajnie.
Super.
Bardzo fajna inicjatywa i bardzo fajna odcinek. Żółwik.
<laughs> Kurde, stary, ten boczek na starcie? Piona.
Dobry czas?
Siemanko, cześć, cześć!
Ten jaki rumcajs.
Jezu, ale super, dawno się nie widzieliśmy.
Co?
Kurczę, a jak ładnie odmalowałeś auto.
Po szlifie jest smerfnie.
Super! Cześć! Siemanko, fajnie, że jesteście. Siema! To jest fura, nie jakieś tam psiapsiówki, terenówki.
Daję.
<laughs> Super.
O, wszedł.
Proszę.
Dzień dobry.
Siema. Także w ogóle szacun stary za te trasy, naprawdę. Offroad wierzb, śladem wierzb, przepraszam.
Śladem wierzb.
<laughs> Piękna sprawa.
Zapraszamy, śladem wierzb, tak.
Koniecznie sprawdźcie, są gotowe trasy, pięknie porobione. I na duże suwy, i na małe, na wszystko, co wam potrzeba.
No wszystko. Ja jako samochodu to proszę nie kamerować, jako kibice.
Siemanko. <laughs> Dobra, ale jesteście, więc i tak fajnie.
Witam, siemka.
Cześć. Siema.
Tak, my dzisiaj jako gapie.
Tak, po ostatnim rajdzie jeszcze gitara nie doszła do siebie.
Hej.
Cześć. <laughs> Tak, a co się wydarzyło?
Niestety. Zwrotnica strzeliła, półmost się wykrzaczył, znaczy półmost, most się wykrzaczył, prawa półośka z łożysko z tyłu i ogólnie rozjechał się kąty, bo drzwi się przestały domykać, więc nie wiem, co tam się stało, ale
Ała. O kurde. Kurde.
I po rajdzie całą niedzielę spędziliśmy tam za tą górką, na tych mundach takich i naprawialiśmy, żeby zjechać na kołach.
tak, tam na tych wykrzyżach, tak, żeby zjechać, no.
I tak, i taką niedzielę mieliśmy.
Ojej, to bardzo niefortunne kombo.
Zostawiliśmy samochód.
To wszystko naraz.
No, o, uwaga.
Listy?
O, dzieje się, dobra.
Co, jedziecie w tą rynnę?
Nie.
<laughs>
Ale zastanawiamy się nad tym, jest to do rozważenia w późniejszym etapie pracy.
To walka, tak?
Nie, turystyka.
A jak nie? Nie, nie przez wodę?
Wyglądacie jak warto.
Też im mówię, żeby jechali do rynny.
Bo tak się czuję.
Rynna czy czasówka?
Nie, no czasówka, czasówka, no. Nie mam snorkelka, więc.
Cześć! <laughs> Super. Cześć, Toneczka.
Wygląda, co?
Tak, żółwik jeszcze raz.
Dzisiaj myśmy mieli, tata sobie buty umoczył, nie, bo miałem, żeby woda spływała i jechaliśmy po wodzie.
Ja?
Dobrze, taki sport, o to w tym chodzi.
I tata powiedział tutaj, jestem głupi, jadę drugą drogą.
<laughs> Taki tata to skarb, mi się podoba. <laughs>
Chodź, lecimy, pakujemy się, cześć.
Pa, pa, siemanko.
Cześć.
Cześć. A ty robisz błoto czy czasówkę?
No miałem się nie pakować w błoto, ale wszystkie jeepy się wpakowały, pojechały i trochę mi nie wypada, no więc pakuję się w błoto.
Super. A to wasz? To jesteś pilotem, czy...
Ja jestem w ZJ.
A też tutaj będziesz się kitował?
Tak.
Super, to obowiązkowo tu będę.
Ale ja jestem pilotem, także spokojnie, nie rozwalam swojego auta.
<laughs> Najlepiej.
No, tak jest.
<laughs> Idealnie.
Chociaż wiesz co, na innych rajdach jak trzeba, wiesz, gdzieś tam biegać, to ten pilot wcale nie ma tak lekko jak...
No wiem. Z perspektywy kamery, jak latam między tymi krzykami, to ci piloci mają przetytane. <laughs> Co, elektrykę zalało?
Nie, zaciągnęła wodę.
A.
Wessało jest tutaj wszystko mokre.
No dobra, to co, rozbieranko.
Ale ładnie szedłeś.
Klucze chcesz?
Ale wiesz, już na samym mam, już na samym początku straciła moc i...
Masz,
A, ja myślałem właśnie, że specjalnie odpuściło się, to po prostu usiadło.
myślałem tylko, że się przydławiła, a ona pociągnęła sobie wodę i zadowolona.
Aj.
No już wiesz.
Bądźcie dobrej myśli, na Sylwestra gościu topił całego Pajeraka, tam jedynkę czy Boże, no tak, jedynkę. To zlał oleje, przedmuchał silnik, zalał drugi i
Tak, jak jechaliście,
pójdzie.
Jest gites, także...
Jak jechaliście, Bo jakby
Jest nadzieja w narodzie.
Jest nadzieja.
było tak, że zaciągnął I strzał i że wam zdech i stanął, to by byłoby gorzej.
Będzie dobrze.
No.
Zaraz się okaże.
No to, mamo, a kto to nam zrobi?
To był ten zapasowy filtr.
No proszę bardzo, jaki kontener narzędzi.
A jak się wraca?
Na razie się czeka.
Dobra, to powodzonka, lecę dalej.
Siemanko.
A, siemanko.
Co tak stoicie?
Czekamy aż nas puszczą.
Jak w ogóle się bawicie?
Zajebiście.
Parę słowa do Jurka?
Jurek, jeździmy z tobą. Zbieramy kasiurę dzisiaj.
Super.
Się nazbiera. Siemano.
Piąteczka.
Z wami.
Dzięki.
Trasę znacie, tak?
Tak, jak on jechał, nie?
Tak, dokładnie, przez błoto wracacie. Gotowi? Start!
I pięknie, super. <laughs> Można, można.
Siemanko.
Cześć.
A co my tu mamy za piękny okaz? Rzuca się w oczy.
Pucha, Steyr Daimler Puch, 3-litrowy turbo diesel z wyciągarką ze Stara 266.
Kurde, robi wrażenie. Kurczę, pryszczyk, co?
No nie no, auto jest stworzone do tego, ma dwie blokady, przód i tył, nie?
Naprawdę jestem zaskoczony. Tak. Tak, taki dziadek, a nie jedną nową by obskoczył.
Oczywiście. Piona, piona, piona.
Siema.
Siema!
Opowiedz z perspektywy sędziego, jak tutaj wygląda to wszystko twoim zdaniem.
No, fajnie, bo pokazuje, jak bardzo ważna jest technika na takim torze, że ciśnieniowcy tak naprawdę osiągają gorsze czasy niż ktoś, kto przyjedzie spokojniej, równoważnie, tak jakby z równowagą i tak dalej, nie? I myślę, że osiągnęliśmy to, co chcieliśmy osiągnąć, czyli to, na co największy nacisk kładziemy na poligonie, czyli technika jazdy, tak?
Super, a coś o orkiestrze?
Orkiestra, no gramy dalej, nie?
Pięknie, dobra.
Wszyscy, no, na razie. Wyjeżdżamy z płota tutaj i tutaj jest bramka, start meta. O właśnie, szybę zamknąć. Dobra, go!
Bajki! Hello! Co, pękło?
Nie pękło, troszkę wody zassało.
A, opróżniacie, dobra.
Uj, ale takie coś to jest piękne. Mamy drugi silnik w bagażniku.
<laughs> Prawidłowo, tak trzeba żyć. <laughs> Strzałeczka, powodzonka. Hejo. A dobrze, dobrze kombinuję, no. Niewiele brakowało. No i taki jakby dostał terenówkę, to by wszędzie wyjechał.
W tym roku mamy jeszcze jedną zajebistą akcję, którą chcę się z wami podzielić. Jako że mnóstwo ludzi chciało pod naszym postem pokazać, jak to bardzo nie lubią pomagania innym, jak to bardzo nie lubią Jurka, my postanowiliśmy pomóc trochę za nich. Postanowiłem, że każdy jeden hejter, który się wypowiedział pod naszym postem, zapłacimy za niego 30 zł. Zebrało się około 40 hejterów, którzy postanowili zahejtować tą orkiestrę. Także 1200 zł leci z waszej kieszeni do orkiestry Jurka. Dzięki, super pomogliście naprawdę i dzięki wam ta akcja przyniosła jeszcze więcej kasy Jurkowi, bo tak naprawdę dołożyliśmy o 1200 zł więcej. Dzięki wam, to są wasze pieniądze, wasza akcja. Dziękujemy wam, hejterzy.
Tak dalej.
Gramy dalej. Tylko tak trzymajcie. Nara!
About who did it, what kind of weapons, and why.